Dziś pokażę Wam, jak zdobyć bezpłatny mobilny internet, który będzie działał do końca dwa tysiące szesnastego roku. W opisie tego filmu znajdziecie link do artykułu, który napisałam krok po kroku, co trzeba zrobić, aby taki internet dostać. Wchodzimy na stronę Aero, link również będzie dostępny i mamy listę kroków, które trzeba wykonać, aby otrzymać taką kartę. To jest główna strona Aero. Jeżeli klikniemy bezpłatny internet, zamów kartę, otrzymujemy listę kroków. Również u mnie na stronie jest ona dostępna. Pierwszy krok to wypełnienie wniosku online. Wypełniamy wniosek. Jedna dorosła osoba, która jest zameldowana w Polsce, może otrzymać jedną kartę. Zatem na dorosłą osobę na siebie wypełniamy taki formularz. Wpłacamy dwadzieścia złotych na konto, dodajemy potwierdzenie wpłaty. Można zrobić taki przelew przez internet bądź w banku, na poczcie i dołączyć skan takiego potwierdzenia wpłaty. Wybieramy formę dostawy. W tej chwili jest dostępna tylko przesyłka pocztowa. W związku z tym musimy jeszcze zapłacić siedem złotych na inny numer konta. Gdy zrobimy te dwa przelewy, klikamy wyślij i następnie krok drugi już zrobiliśmy, tak, bo wpłaciliśmy depozyt. Następnie pobieramy i dru- drukujemy wniosek, kopiujemy na nasz dowód tożsamości, drukujemy potwierdzenia wniesienia wpłat lub załączamy do listu i podpisujemy i wysyłamy w kopercie na adres, który jest tutaj podany. Jeśli chcemy mieć pewność, żeby dokumenty dotarły, wysyłamy listem poleconym za potwierdzeniem odbioru. To troszkę kosztuje więcej na poczcie, ale warto to zrobić. Czekamy potem około trzech czterech tygodni. Można zobaczyć sobie harmonogram realizacji zamówień. W tej chwili, jeżeli bym zamówiła, dzisiaj jest, dzisiaj mamy dziesiątego kwietnia, więc dokumenty nie zdążą dotrzeć do jedenastego, więc ja już bym była w tym miejscu. Pewnie za tydzień dokumenty by dotarły, zatem do dwudziestego piątego kwietnia, czyli teoretycznie w ciągu dwóch, trzech tygodni powinna być u mnie ta przesyłka. Czekamy na listonosza. Listonosz przynosi nam taką kartę. W międzyczasie możemy się zaopatrzyć na przykład w e, modem U S B do komputera. Wygląda w ten sposób. Ewentualnie można taką kartę włożyć do smartfona, tabletu, który ma opcję trzy G lub do routera, który będzie nam rozprowadzał ten sygnał za pomocą Wi-Fi. Ja kupiłam taki modem U S B na Allegro. Wpisałam po prostu modem U S B. Dodałam jeszcze Aero dwa w nazwie.
Nie wszystkie modemy działają z kartą Aero dwa. Tutaj się pojawia lista. Trzeba sobie poszukać, popatrzeć. Warto sobie sprawdzić po swoim województwie, żeby nie płacić za koszty dostawy, może gdzieś blisko swojego miejsca zamieszkania możecie odebrać. Także na Allegro szukamy sobie w dobrej cenie z dostawą modem, kupujemy, wkładamy taką kartę i cieszymy się bezpłatnym internetem. Na stronie napisałam też, co trzeba zrobić, żeby tą kartę uruchomić. Jest to dość prosta sprawa. Zachęcam Was do odwiedzenia, powodzenia i miłego surfowania po internecie.